Witam Was wszystkich serdecznie, moi kochani. Mam straszną <laughs> rzecz mi się dzisiaj stała przez przypadek. Nacisnęłam guzik zły i wszystkie trzydzieści ostatnich moich wideo wyrzuciłam. Wszystkie te z Perth o złocie, z motorhome. Jeżeli ktoś z Was ma i je download i ma na swoim komputerze, bardzo proszę, przysyłajcie mi. Ja podaję swój e-mail adres w opisie tego wideo. Jeżeli wy macie je, bo ja wszystko powyrzucałam i z kamery, i z komputera i niestety nie mam i nie mogę ich w żaden sposób dostać z powrotem. Nie mogę spać z rozpaczy, jest mi tak strasznie smutno. Także jeżeli którykolwiek ma z Was te filmy na komputerze, bardzo proszę, przysyłajcie mi je, żebym mogła je z powrotem wrzucić na YouTube. Dziękuję Wam bardzo. I <laughs> ja jestem Hania, tak mi smutno.